Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, w sposób szczególny oczywiście dzieci, ale również bardzo serdecznie witam opiekunów. Cieszę się, że przyjechaliście na piękną naszą ziemię świętokrzyską.
Kilka chwil i dzieją się rzeczy niepojęte dla
Dziękujemy bardzo za Państwa wizytę.
Później ten kościół się spalił i na to miejsce wybudowano ten kościół i to jest kościół rzymskokatolicki.
А ну всі дивимося сюди.